Sport jest bardzo ważnym elementem życia społecznego gminy Buczkowice. Też piłka nożna jako jedna z dyscyplin. Jest to nie tylko dyscyplina sportu, ale kwestia, która wspomaga rozwój ogólny dzieci i młodzieży. Gmina stara się wspierać kulturę fizyczną, w tym również piłkę nożną. Mamy na terenie gminy Buczkowice cztery kluby piłkarskie działają. GLKS Sokół Buczkowice. W latach 50. powstał drugi klub, to jest według starszeństwa klub sportowy Halny w Kalnej, powstały w 1994 roku. Trzeci klub LZS Beskid Godziszka, rok 2004 i najmłodszy klub powstały w 2007, klub sportowy Iskra Rybarzowice. Wszystkie cztery kluby piłkarskie, to znaczy jeżeli chodzi o kluby piłkarskie, to może po kolei. GLKS Sokół Buczkowice ma trzy sekcje wiekowe: seniorów, juniorów i trampkarzy. Wszystkie trzy sekcje uczestniczą w rozgrywkach. To są rozgrywki organizowane przez Śląski Związek Piłki Nożnej Podokręg Bielsko-Biała. Podobna sytuacja jest, jeżeli chodzi o klub Ludowy Zespół Sportowy Beskid Godziszka. Też tutaj są trzy sekcje, w tym juniorzy i trampkarze. Jeżeli chodzi o klub sportowy w Kalnej, to tam są tylko sekcje dzieci i młodzieży. Na chwilę obecną to jest sekcja wiekowa żaków i młodzików. Młodzicy ewoluują w kwestię, w stronę, przepraszam, trampkarzy, bo tam jeżeli chodzi o zmianę wieku i też uczestniczą w rozgrywkach, podobnie jak Godziszka. I taka sama sytuacja jest w Rybarzowicach. Też mamy trzy sekcje wiekowe: seniorów, juniorów i trampkarzy, przy czym na chwilę obecną w rozgrywkach uczestniczy tylko sekcja seniorów, aczkolwiek jest prowadzone szkolenie juniorów i trampkarzy. Tak więc wszystkie te cztery kluby piłkarskie pracują z dziećmi i młodzieżą.